Cześć kochani! Dziś przygotowałam dla Was wyjątkowe życzenia urodzinowe dla facetów, które z pewnością sprawią, że każdy facet poczuje się naprawdę wyjątkowo. Zatem przejdźmy do wierszyków, które mam nadzieję rozbawią i wzruszą wszystkich. Pierwszy, z okazji urodzin, dużo radości. Niech życie będzie pełne przygody, byś miał szczęście w każdej chwili i spełniał marzenia z uśmiechem na twarzy. Sto lat, kochany, niech ci się wiedzie. Drugi, wszystkiego najlepszego, sto lat życia. Niech cię omijają wszystkie zmartwienia. Niech każdy dzień daje ci szczęście, a każda noc pełna będzie marzeń. Urodziny to twój czas, więc ciesz się nimi. Trzeci, dziś twój dzień, więc życzę ci, aby życie było pełne uśmiechu, byś w każdej chwili czuł się doceniany, by szczęście cię nigdy nie opuszczało. Wszystkiego najlepszego na twoje urodziny. Czwarty, życzę ci, byś miał w sobie odwagę, by realizować każdy swój cel, byś wśród przyjaciół miał wsparcie, a życie dawało ci tylko radość. Urodziny to czas spełniania marzeń, więc działaj. Piąty. Sto lat, niech każda chwila będzie wyjątkowa, byś zawsze miał powód do śmiechu, by każdy dzień dawał ci satysfakcję i nigdy nie zabrakło ci sił do działania. Urodziny to twój moment, baw się świetnie. Mam nadzieję, że te życzenia urodzinowe dla facetów przypadną wam do gustu. Pamiętajcie, że każdy facet zasługuje na chwilę radości i miłości, szczególnie w dniu swoich urodzin.